Pan Piotr Kępiński, witam pana, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo się cieszę, że udaje nam się w tym momencie właśnie spotkać się w końcu na żywo, bo do tej pory rozmawialiśmy online dwukrotnie. No i dzisiaj jeszcze w takich wyjątkowych okolicznościach, bo jesteśmy nad Wisłą, dosłownie kilkanaście metrów od Wisły. Czy jest to miejsce jakoś znane, bliskie panu, jeśli chodzi o Warszawę, bo też tutaj są ślady.
Tak jest. No, mieszkałem wiele, wiele lat, tak. No, ja znam bulwary, ale te bardziej od mostu Gdańskiego, bo tam mieszkałem przy Rajców, więc tamta część jest mi bardziej znana. Tutaj też bywałem, ale muszę powiedzieć, że rzadko. Docierałem do elektrowni, tutaj w okolicy, ale na przykład tutaj to byłem chyba ze dwa razy na placu zabaw i przy tej barce właśnie.
Aha. No to myślę, że takie bardzo przyjemne okoliczności, bo za chwilę odbędzie się spotkanie autorskie i to takie premierowe, prawda?
Mhm. Super, tak, bardzo ładne. Premierowe, tak.
Pierwsze w Polsce, więc myślę, że zważywszy na fakt, że mamy wakacje i okres letni.
Drugie. Drugie, poprawię panią, drugie, pierwsze było w Poznaniu trzy dni temu, ale nie mogła pani wiedzieć, bo nie było zajawione na stronie w ogóle.
Drugie, a okej. To przepraszam. No właśnie.
To było tylko na stronie Muzeum Literatury w Poznaniu.
A ja na stronie wydawnictwa Czarne, które wydało Neapol słodki jak sól, przeczytałam, że premierowe, więc każdy się <laughs> reklamuje po prostu, żeby...
Tak jest.
Panie Piotrze, Neapol po Rzymie, który penetrował pan mocno, oczywiście Abruzję też i inne rzeczy też, ale jeśli chodzi o Włochy, no to Rzym był kilkakrotnie przez pana opisywany.
Mm-mm.
W Neapolu po raz pierwszy był pan w 1981 roku, prawda? A więc mamy taki zapis długiej relacji, takiej no ponad 40-letniej.
Z jednej strony długi, a z drugiej strony krótki, bo to jest tak, że faktycznie byłem dosyć krótko, no, tak jak sama pani wspomniała, wiele lat temu, ale potem przez wiele lat do Neapolu nie jeździłem. Tak naprawdę zacząłem tak na poważniej odwiedzać Neapol z moją żoną, czyli to by było gdzieś tak, nie wiem, 17, 18, 19 lat temu zaczęliśmy jeździć trochę częściej, na dłużej, no to już jest też i oczywiście kawał czasu, tak?
To i tak już. Tak.
Oczywiście o Rzymie piszę inaczej, z innej perspektywy, bo Rzym jednak traktuję trochę jak swoje miasto. W Rzymie mieszkam, łatwiej się poruszam, traktuję to jako miasto rzeczywiście, w które troszeczkę wrosłem. Natomiast Neapol jest jednak miastem drugim, trzecim, tak? No ale bardzo ważnym jednak, z wielu, z wielu, z wielu powodów, również rodzinnych. Rodzina mojej żony bardzo często tam jeździła, no bo trzeba powiedzieć, że Ta sympatia Abruzyjczyków do Neapolu, ona się bierze z historii. Królestwo Neapolu obejmowało oczywiście w swoich granicach także Abruzję.
Mhm.
To była główna stolica, tak? I to był punkt odniesienia dla Abruzyjczyków.
Mhm.
Neapol, nie Rzym. Dziadek mojej babci, no, jak miał jechać do dużego miasta, do poważnego miasta, to on nie myślał w pierwszym rzędzie o Rzymie, on myślał o Neapolu, nawet już tak naprawdę po tym, jak powstały Zjednoczone Włochy, tak?
O Neapolu. Mhm.
Nawet jak już pradziadek czy dziadek, no to dla nich to był Neapol. Do dzisiaj oni w żartach jakby ten Rzym trochę usuwają w cień, nie? Jak jadą do Rzymu, no to żartują, że no to już jest trochę jak za karę, trochę narzekają na dziury, trochę narzekają, że brudno.
Mhm.
Neapol jakoś im nie przeszkadza w tym wszystkim. To,
No tak, to pamiętam trochę z książki o Abruzji.
bo ja o tym wspominałem, tak.
Tak, pamiętam, było właśnie o tym, ale znowu trochę za sprawą pańskiej żony ma związek, czyli siłą rzeczy, prawda?
No ma, no ma, no ma, no to nie no, naturalnie, że tak, no.
<laughs> Ale tamten pierwszy moment, jeszcze chciałabym podrążyć, ten 81 rok, jakie było to pierwsze spotkanie?
Mhm. Tak.
Był pan też, wiadomo, w innym momencie życia, bo to też jest, pewnie te Włochy też miał pan mniej w tamtym czasie spenetrowane, więc ten punkt odniesienia był inny.
No oczywiście.
I mówi pan, że zostawił pan wtedy ten Neapol. To dlatego, że po prostu już nie było po drodze, czy nie było okazji, czy jednak trochę pana zraził?
Nie, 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 nie. To nie ma nic wspólnego z jakimś zrażeniem pani. To tylko i wyłącznie było spowodowane sprawą no, zupełnie banalną. No, wtedy by był PRL, wtedy tak naprawdę każdy wyjazd za granicę to była wiza. Wtedy jakoś, pamiętam, zerwał się związek z ludźmi, którzy mnie zapraszali. I to była to jest bardzo prozaiczna, bardzo banalna historia.
Czyli takie prozaiczne powody.
Natomiast jeżeli pani mnie pyta o moje wrażenia, to dla mnie Neapol to był wielki świat, tak samo jak i Rzym. To był świat kolorowy, to był świat piękny. No, przyjechałem naprawdę z bardzo szarego PRL-u, pani tych lat nie pamięta.
Tak, ale domyślam się, że był kontrast.
<laughs> <laughs> Natomiast domyśla się pani, jaki był kontrast i jak te Włochy wtedy dla mnie, młodego chłopaka, wyglądały, gdzie ja w Warszawie czy w Poznaniu nie mogłem pójść do sklepu z płytami, z longplayami, jak się wtedy mówiło, i kupić sobie co chcę, a tam miałem wszystko.
No właśnie.
Więc dla mnie wtedy na pierwszym planie we Włoszech to nie było to, że te miasta były trochę, nie wiem, brudne, trochę miały taki swój, no, że tak powiem, no, jakiś taki, jakby to nazwać, no niekoniecznie były specjalnie wyczyszczone, niekoniecznie były błyszczące, ale to, co było istotne, tam była jakaś wolność, tam można było kupić, co człowiek chciał. Tam ja szedłem na przykład do wydawnictwa polskiego Witolda Zahorskiego, ja dostawałem stos książek tak naprawdę o realnej historii Polski, tak, więc to też było też ciekawa historia, bo na spotkaniu w Paryżu, teraz całkiem, całkiem niedawno, Poznałem pana, który przyszedł na spotkanie autorskie i wręczył mi książkę Witolda Zahorskiego Polak w Rzymie i pyta mnie, czy ja znam tę książkę. Ja mówię, nie dość, że znam, to jeszcze poznałem autora i byłem u niego w biurze.
Autora.
Okazało się, że to był jego ojciec.
O, proszę bardzo.
<laughs> Więc czasami takie historie z przeszłości, o której mówimy teraz właśnie, wracają po latach w innej trochę formie. To...
Mhm. A pomysł tego, że powstanie ta książka, kiedy powstał?
Oj, to już chyba dawno, i też on się...
Ale dawno to, jak zaczął pan pisać o Rzymie, wydawać, nie wiem, Szczury z Via Veneto, czy jeszcze wcześniej?
Nawet przed, bo ja nawet myślałem o tym, żeby napisać książkę o Neapolu przed.
Wcześniej. Mhm.
Tylko ten Rzym stał się jakiś taki bardziej intensywny i mocniejszy i przytłoczył wszystko inne. I wtedy Neapol trochę zszedł na plan dalszy, ja robiłem jakieś notatki, miałem jakieś teksty, ale no w związku z tym, że mieszkałem w Rzymie i wydawcy, i ja sam stwierdziłem, że chyba jednak zacznę po prostu te swoje pisanie na poważniej o Włoszech, o Rzymie.
Mhm.
Potem z kolei wskoczyła Abruzja, o tyle łatwa do napisania, że na wyciągnięcie ręki tak naprawdę i też już była jakoś tam w części gotowa.
Mhm.
No i <laughs> Neapol, chociaż w głowie był przed, no jednak zaistniał. No dzięki Bogu.
Mhm. Tak, no i mamy ponownie wydaną książkę w wydawnictwie Czarne i mam wrażenie, że to się wiąże z tym, że wracamy do tej konwencji książki Historie z Abruzji albo właśnie Szczury z Via Veneto, to znaczy ten taki mój ulubiony, przyznam szczerze, pana styl, jak już kiedyś powiedziałam, reportersko-eseistyczno, no nie wiem, czasami elementy felietonu, jakiegoś tego typu rzeczy, eseju, nie, powiedziałam, reportersko-eseistyczny i czasami jeszcze inne elementy, ale głównie jednak,
Tak, dobrze. Tak. Tak. Dobrze. Absolutnie. Dobrze, bardzo pani wyczuwa moją intencję tak naprawdę, jeżeli chodzi o styl.
że te gatunki nie są tak istotne, tylko po prostu próbuję, bo nie da się opowiedzieć, trzeba czytać książkę, ale próbuję jakoś po prostu powiedzieć też widzom, czytelnikom, jakby z czym mamy do czynienia.
Nie są. One są pomiędzy tak naprawdę. Tak, ale słusznie, bo to faktycznie jest zawieszone pomiędzy esejem, pomiędzy reportażem, pomiędzy felietonem, pomiędzy opowiadaniem czasami, prawda, bo to są jakby takie elementy, które Tomasz Stawiszyński nazwał Szczury z Via Veneto w zasadzie opowiadaniami tak naprawdę, że to według niego to bardziej oscyluje w kierunku opowiadania.
Mhm. Mhm.
I pewnie ma rację, on to tak odczuwa, tak? Ale to jest faktycznie niegatunkowe. Ja to nazywam na taki użytek mój własny, jeżeli ktoś mnie pyta, jeżeli jednym słowem miałbym odpowiedzieć na pytanie, jaki to jest gatunek, ja mówię, okej, to może być szkic, tak?
Mhm.
W tym sensie, że to nie jest gotowe, to nie jest skończone, to jest coś pomiędzy, to nie jest ani reportaż, ani esej.
Mhm. Mhm.
Próbuję i nawet nie próbuję tutaj tak naprawdę jakby dążyć do jakiegoś gatunku, bo faktycznie dla mnie jest wygodniejsze tak naprawdę oscylowanie, wybieranie tego, co mi pasuje w danym momencie i trochę dopasowywanie do sytuacji, tak?
Mhm.
Ale na pewno to nie są czyste reportaże, tak?
Ja już czytając sam te książki, bardzo, jak powiem tak kolokwialnie, trochę świetnie bawiłam się skacząc z Panem z tematu na temat, przeskakując z myśli do myśli, ale mam wrażenie, że w książce Neapol słodki jak sól te zmiany, te Pana takie to oko przeskakujące z jednego na drugie, przejścia, wyciąganie wniosków, nie wiem jak to teraz nazwać tak na szybkiego, ale no po prostu nie wiem, czy to ten Neapol tak aż mocno Pana zainspirował, żeby widzieć tutaj jest jedna rzecz, z której wychodzimy do pozornie kompletnie odległej, ale jednak łączącej się.
Mhm. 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 Może mieć Pani rację, że faktycznie rytm miasta, który jest szybki, który jest dosyć gwałtowny i dosyć, dosyć szalony, tak?
Mhm. Jakiś szalony niektórzy mówią, prawda, że
Że faktycznie on też trochę sam w sobie dyktuje tempo, więc myślę, że Pani intuicja jest dobra. Krótko, krótko mówiąc, no, pisanie o pewnych jakby zjawiskach, z którymi mamy do czynienia w Neapolu, no, trudno je robić na nudno, tak? Trudno je robić okrągłymi, długimi, lejącymi się zdaniami. Lepiej dopasować rytm tak naprawdę do rzeczywistości. Starałem się to robić, ale skoro pani tak mówi, no to chyba tam po części się udało, tak?
no tak, tylko jest taka różnica, że ja w Rzymie byłam kilkakrotnie, a w Neapolu ani razu.
Więc <laughs>
Natomiast no, czytając różne publikacje o Neapolu, w tym właśnie Pana ostatnią książkę, no mam wrażenie, że to się rzeczywiście z tym zgrywa. To znaczy, że ten Neapol... I teraz w sumie to jest ciekawe, bo jak może w końcu kiedyś pojadę, to odwrotnie będę miała. To znaczy, że najpierw coś przeczytałam, a potem pojadę, <laughs> więc na tej zasadzie.
może, może. Mhm.
Panie Piotrze, co w tym Neapolu tak, jakbyśmy mieli teraz tak powiedzieć, Pana urzeka, fascynuje, a co wkurza? Czy w ogóle coś jest takiego, co wkurza?
To jest, no właśnie, tak, bo to jest to jak, tak mi się wydaje, pytanie łatwe i bardzo trudne.
Bo że fascynuje, to nie mam wątpliwości.
Bo prawda jest taka, że w związku z tym, że ja w Neapolu nie mieszkam na stałe, ja jestem, wydaje mnie się, bardziej wyrozumiały w stosunku do tego miasta. Przyjeżdżam i wybaczam, po prostu
No tak.
to jest super. Tak? No, Rzym mnie o wiele bardziej irytuje, ale pewnie wytłumaczenie jest proste, no bo mieszkam tam, tak? I jednak no, ciężko mi wybaczyć. No, Rzym jest trochę takim no, moim lokatorem, tak? Znaczy ja jestem jego, ale on również moim, nie? Więc tutaj jakby no, jest między nami trochę batalia. Jeżeli chodzi o Neapol, nie mamy takiego związku emocjonalnego, w związku z tym ja wiele rzeczy wybaczam.
Prawdę powiedziawszy, niewiele rzeczy mnie tam irytuje. Muszę powiedzieć, że no, irytują mnie oczywiście kierowcy, którzy przejeżdżają na czerwonym świetle, no to musi irytować, tak, no bo to jest po prostu niebezpieczne. Natomiast no cała, <laughs> jeżeli pani mnie zapytałaby o to, no to, że tam wrzucają sobie niedopałki papierosów przez kabiny samochodów, no czego sam byłem <laughs> świadkiem zresztą, no też nie jest sympatyczne. Ta dezynwoltura czasami na pewno musi być na dłuższą metę irytująca i na pewno gdybym tam mieszkał, wydaje mi się, że też byłoby mi ciężko, tak? Na pewno jeżeli chodzi o takie kwestie proste, tak jak i w Rzymie zresztą, jeżeli chodzi o komunikację, to też nie jest to miasto idealne. To w ogóle nie jest miasto idealne. Tylko że faktycznie dla mnie Neapol jest trochę inną figurą. Dla mnie jest figurą bardziej taką, którą ja sobie wypracowuję trochę w głowie i jest to figura emocjonalno, historyczno-rodzinna tak naprawdę. Więc ja bym powiedział, że Neapol mnie raczej bardziej fascynuje, aniżeli irytuje. A to, co mnie fascynuje, no to tam naprawdę to jest wszystko, co jest związane z całym miastem, tak? I literatura, i historia sztuki, i architektura, ludzie też, tak? No, to wszystko, ten konglomerat, który tworzy ciało tego miasta, no jest sam w sobie fascinujący, więc no, krótko odpowiadając na to pytanie, to chyba tak by wyglądało. To.
Mam wrażenie, trochę chciałam z panem tutaj jako znawcą chwilę tylko dosłownie o tym pomówić, bo nie jest to też rzecz, która mnie jakoś bardzo mocno zajmuje, ale jednak loty, tanie linie w tamtą stronę sprawiają, że ludzie chyba coraz częściej się tam wybierają jednak w celach takich turystycznych.
Mhm. No, tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Tak, tak, tak.
No i trochę niektórzy mówią o tym, że boją się tej kamory, tej przestępczości, ale czy to słusznie, czy nie?
A nie, to...
Czy po prostu tak teraz trochę w taki punkt widzenia turysty przechodzimy?
A zauważyła pani, jak mnie pani zapytała o to, co mnie irytuje, ja nawet nie pomyślałem o mafii.
Nie właśnie.
Czyli to nie jest dla mnie pierwszy punkt, o którym ja myślę, chociaż to troszeczkę to miasto poznałem, nie?
Mhm. Bo to chyba takie nieznanego się ludzie boją. Jak tam nie byli i nie wiedzą, jak to jest.
Nieznanego. Tak, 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 tak.
Przecież w Rzymie też jest mafia, a wszyscy tam jeździmy, chociażby w celach religijnych już nawet powiedzmy, prawda?
No oczywiście, że tak. No oczywiście, że tak. No oczywiście, oczywiście, że tak, więc wie pani, no to jest tak, że no, mówi się tak, że takich czynnych członków jakby tej organizacji, czyli Camorry w całej kampanii, na całym obszarze metropolitalnym jakby Neapolu może być około 14 tysięcy. No to biorąc pod uwagę populację, to nie jest to specjalnie dużo, powiedzmy, tak? No nie jest to też mało, naturalnie, no, jasna sprawa. Turysty ten problem nie dotyczy. Dla turysty ten problem nie istnieje. On nie chcę tutaj oczywiście dawać ani ręki, ani głowy, ale według mnie nikt tego problemu nie zazna. To nie jest miasto niebezpieczne, to jest miasto według mnie spokojne. Na razie nie ma nadmiaru turystów. Wiem, że faktycznie Lotnisko się rozwija, nowe kierunki bez przerwy powstają. Na razie Neapolitańczycy nie narzekają na to. Zaczyna się słyszeć, że tu i ówdzie tam zaczynają trochę marudzić, ale bez przesady, oni naprawdę zarabiają na tym dobre pieniądze i tam przyjeżdżają turyści, którzy zostawiają pieniądze, bo z reguły jednak zostają na kilka dni.
No tak.
To nie jest turystyka, nie wiem, ta, z którą mamy do czynienia w Wenecji, tak, gdzie ludzie przyjeżdżają na jeden dzień i wyjeżdżają, Wenecja z tego nie ma de facto nic.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rzym to też jest inny rodzaj turystyki, no trochę poważniejszy już teraz powiedzmy, ale na razie wydaje mi się, że w Neapolu jakby ten stopień turystyki, który jest, on jest na dobrym poziomie i chyba, no ceny poszły troszeczkę do góry, tak, to podobno tak.
Kamora kamorą, ale jeszcze te takie zwykłe kradzieże. Tam pan też opisuje taką sytuację, jak turystce amerykańskiej ze skuterka ktoś torebkę kradnie, ale to było dawniej właśnie, ten pana pierwszy kontakt.
No to wtedy, to był rok 81, teraz już, teraz na pewno z tym mamy do czynienia rzadziej, ale trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba uważać, trzeba uważać.
No ale to w Warszawie też trzeba uważać. <laughs> Tak myślę. Mhm.
Wszędzie trzeba uważać. Znaczy, no nie ma tak, że nie wiem, idziemy na Spakka, Neapol i powiedzmy jest godzina 24, a my się czujemy swobodnie.
Mhm.
No nie, jesteśmy w Warszawie, pójdziemy, no nie wiem, no nie chcę obrażać Stalową, no ale no okej, no w jakieś takie tego typu okolice i też może być różnie, prawda?
Tak. Tak.
Więc no też patrzmy na to tak naprawdę no z realnej perspektywy, no dbajmy o siebie,
Tak. I pozbądźmy się stereotypów i zachowajmy rozsądek.
Absolutnie, absolutnie.
Panie Piotrze, Gustaw Herling-Grudziński, chciałabym chociaż krótko, bo bardzo interesowały mnie jako <laughs> osobę, która lubi literaturę, te dość spore fragmenty w tej książce są o tym. Spotykał się pan też z Martą Herling, córką Gustawa Herlinga-Grudzińskiego.
Tak, zdarzyło się.
No i te jego związki, powiedzmy o tym chwilę, jakie były te jego związki z Neapolem i jak on tak naprawdę ten Neapol postrzegał i co teraz? Jak teraz byśmy, od razu drugie <laughs> pytanie zadaję, szybciutko, jakbyśmy teraz pojechali, czy jakoś tam właśnie śladów Grudzińskiego możemy szukać?
Nie, możemy szukać, to jest oczywiste.
Mhm.
To jest tak, że ślady na pewno, wiele śladów znajdziemy, no, porównując z książkami, z dziennikiem pisanym nocą i tak dalej.
Znaczy... Mhm. Mhm.
Jeżeli mówimy o śladach takich namacalnych, czyli książki Herlinga Grudzińskiego w księgarniach, je też znajdziemy.
Mhm. Mhm.
To jest tak, że to tam znajdziemy.
Tam w Neapolu, że są. Mhm.
Ja wielokrotnie widywałem w witrynach jego książki.
Mhm.
Być może to się zbiegło z nowymi wydaniami, ale to nie jest tak, że Herling jest postacią anonimową w Neapolu, bo nie jest i ma to również dzięki Marcie Herling, która dosyć o to dba, trzeba powiedzieć. Ona zrobiła taki bardzo głośny festiwal poświęcony jego twórczości.
Mhm.
Stara się bez przerwy przypominać o swoim ojcu i wydaje mi się, że robi naprawdę bardzo, bardzo dobrą robotę. Jeżeli chodzi o sam stosunek Herlinga do Neapolu, oczywiście on był złożony, dlatego że od takiego Od takiej wielkiej aprobaty, zafascynowania, kiedy on tam przyjechał i osiadł na stałe, tak jak już z Lidią był w poważnym związku, no to on był zachwycony. No ale po paru miesiącach no ten zachwyt przeszedł, zobaczył, że Neapolitańczycy są dosyć wsobni, zainteresowani raczej sobą, aniżeli światem zewnętrznym, że sam Neapol też nie jest no przepięknym miejscem, tylko on jest miejscem naprawdę trudnym. Czasami no, oprócz tego, że brudnym, to przesyconym jakimiś takimi zwyczajami, które mu były obce. On walczył z tym miastem. Rzeczywiście on miał problem. Z jednej strony no, był zachwycony zabytkami, malarstwem Rivery chociażby, które chodził do Certozy San Martino bardzo często. No, miał wiele takich miejsc jakby swoich ulubionych, które no przecież są przepiękne. Natomiast no, też dostrzegał no, trudy życia no, w tym mieście, no bo myślę, że to nie jest, nie było takie łatwe, tak, dla człowieka, który przyjechał z innej rzeczywistości. On oczywiście świetnie się w niej poruszał, ale no tak, to był jeden wielki oksymoron. Tak? On od zachwytu do takiego no, realnego wkurzenia. Tak to przebiegało chyba ten jego związek dosyć no, specyficzny, trochę gwałtowny z Neapolem. To.
To trochę tak jak w Pana tytule, bo mam wrażenie, że interpretacja tej książki, czy jakby też trochę odbioru Neapolu, ale w ogóle Włoch po lekturze Pana książek, będzie się, raczej wśród chyba czytelników będzie się umacniał taki pogląd, że te Włochy w ogóle są takim trochę oksymoronem, że są krajem sprzeczności i ogólnie jako autorowi też i no, co by nie mówić, znawcy tego kraju, a przynajmniej tych miejsc, które Pan opisał, albo to wiadomo, to jest siłą rzeczy, to oko literackie wiąże się z taką bacznością.
Tak.
To jest słuszna interpretacja? Tak by trzeba było...
Tak. To jest tak, jak pani mówi, no bo to rzeczywiście tutaj trudno jakby włożyć Neapol, ale też Rzym, tak? Ale też Abruzję, tak? Pewnie jakbyśmy pomyśleli o innych regionach Włoch do jakiejś jednej określonej szuflady z napisem tak, to jest właśnie na przykład A, potem jest B. Nie, to wszystko jest bardzo przemieszane ze sobą faktycznie jak sól ze słodyczą, jak pomarańcza z solą, jak.
Później tam jest wyjaśnienie tego tytułu w książce, ale to ja już nie będę zdradzać, odsyłamy do lektury.
Tak, ale ja nie będziemy spoilerować, odsyłamy, tak.
Nie będziemy. <laughs> Nie będziemy.
<laughs>
I skoro literatura, to jeszcze jedno pytanie, bo zawsze to już się staje tradycją, a ja pytam pana zawsze o to, bo też jestem bardzo tymi fragmentami książki zawsze zainteresowana.
Dobra.
Po raz kolejny zapytam Pana o takiego autora, którego by Pan polecił, żeby się z nim zapoznać. Zresztą w ogóle w książce Neapol słodki jak sól pisze Pan, że książka, jakiś tytuł i przetłumaczona na polski, kiedy i czy jest. Więc mamy naprawdę takie
Mhm.
wskazówki konkretne.
Mhm.
Po jakiego autora polecałby Pan sięgnąć włoskiego, który gdzieś tam Neapol miał w swojej twórczości, żeby z tej włoskiej perspektywy o tym mieście poczytać? Od kogo zacząć na przykład?
Ja bym polecił chyba jednak Raffaele La Capria, bo Śmiertelnie ranny jest książką, która jest no, taką fantastyczną metaforą Neapolu i rzeczywiście książka napisana wiele dekad temu.
Mhm. Mhm.
Autor już nie żyje.
Mhm.
Ta książka jest przetłumaczona na polski. Z tego co pamiętam, było tylko jedno wydanie. Trochę trudno je dostać, ale dla mnie to była książka ważna, dlatego że faktycznie tam zobaczyłem rzeczywiście po raz pierwszy taki literacki portret dwudzielnego Neapolu.
Mhm.
Nie przesłodzonego, nie przesolonego, a jednocześnie zbalansowanego i ten balans był wytłumaczony, te niuanse były wytłumaczone, tam była fajna perspektywa.
Mhm.
Śmiertelnie ranny Raffaele La Capria, ja bym od tego zaczął, no, polecałbym zacząć w każdym razie.
Dobrze. Mhm. Dobrze. Panie Piotrze, to muszę też spytać, to też już tradycja, czy kolejnego coś włoskiego w przyszłości? Jak już mam tu Pana koło siebie, to nie mogę sobie podarować.
Pani Marto, powiem tak,
<laughs> Ja bardzo bym chciała, od razu powiem.
na razie robię sobie przerwę.
Odpoczynek.
Na razie robię sobie przerwę
Ale od Włoch czy w ogóle?
od Włoch.
Mhm.
Wrócę. Wrócę z pewnym tematem, o którym będę mógł powiedzieć za chwilę, jak tutaj już się wszystko wyklaruje, ale myślę, że to może, no nie za niedługo, ale na pewno wrócę.
Ja wiem, że to pewnie właśnie z tematem. Okej, dobrze.
Zupełnie inny region.
Mhm.
Zupełnie inne, ale to będzie miasto.
Okej.
Natomiast nic więcej nie mogę powiedzieć.
Mhm. To może na północ się udamy, tak sobie myślę. <laughs> Dobrze, rozumiem.
Nie, nie będę. <laughs> Nie.
<laughs> Dobrze, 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 bo Abruzja tak w centralnych, Neapol południe, Rzym trochę też południe, chociaż Rzymianie różne mają zdanie na ten temat.
No więc właśnie.
Zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> Dobra.
Dobrze, dziękuję bardzo Panie Piotrze. Pan Piotr Kępiński, za chwilę spotkanie. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Pani Marto.
Dziękuję.